Cześć, witam Was LukeStick. Trzecim samochodem drugiej serii prezentacji samochodów, a jednocześnie przedstawicielem Ameryki jest Dodge Viper pierwszej generacji. Praca nad tym modelem trwała od końca lat osiemdziesiątych, by w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zaprezentować koncepcyjny model. Trzy lata później do salonu wjechała już produkcyjna wersja tego modelu. Jak widać, samochód przez te trzy lata za wiele się nie zmienił od prototypu. Pozostała opływowa linia nadwozia, długa maska, owalne światła z przodu i z tyłu, a nawet wydech umiejscowiony w progach bocznych, dzięki któremu można było strzelać marchewami w nogi przechodniom przejeżdżając przez przejście dla pieszych na przykład. Nie no, żartuję, ale pewnie dałoby się tak zrobić. Początkowo Viper był dostępny tylko w wersji Roadster o oznaczeniu R T dziesięć. Był jednym z pierwszych samochodów wyposażonych w silnik V dziesięć o imponującej pojemności ośmiu litrów. Zresztą owy silnik bazował na jednostkach montowanych w ciężarówkach, a ważył tyle co pół małego Fiata, czyli trzysta dwadzieścia trzy kilogramy. Generował czterysta pięć koni mechanicznych przekazywanych przez sześciobiegowy manual. Pozwolił rozpędzić się do dwustu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a pierwsza setka na liczniku była po czterech sześciu dziesiątych sekundy. Prowadzenie żmii, podobnie jak Ferrari F czterdzieści, którym jeździłem tydzień temu, wymagało ponadprzeciętnych umiejętności od kierowcy. Nie było tu żadnych systemów wspomagających kierowcę, jak A B S czy chociaż przy kontrola trakcji. Choć Viper imponował osiągami, to wielu uważało, że nie był zbyt nowoczesny. Największą jego bolączką było wnętrze, nie za bardzo pasujące do pięknej opływowej bryły auta. Wnętrze było spartańskie i pozbawione smaczków. Od tych opinii uwolniono się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to zadebiutowała zamknięta wersja o oznaczeniu G T S. Co prawda wnętrze nie zmieniło się, jednak zmiany względem otwartej wersji były naprawdę duże. Prócz zamkniętego dachu, o którym wspomniałem, należy nadmienić, że on miał dwie wypukłości nad fotelami. Takim zabiegiem pomyślano o osobach, które chciałyby go upalać na torze, bo bez problemu mieściły się z kaskami na głowach we wnętrzu. Jednak największą zmianą względem otwartej wersji była zwiększona moc. I to nie mało, bo aż do czterystu pięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Wraz z prezentacją wersji Coupe Roadster dostał dodatkowe piętnaście koni mechanicznych, ale i tak było ich sporo mniej niż w wersji Coupe. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę G T S względem Roadstera skróciło się o dwie dziesiąte sekundy, natomiast prędkość maksymalna znacznie wzrosła, bo do prawie trzystu kilometrów na godzinę. G T S znacznie lepiej się prowadził, nie tylko na fakt, że poprawiono zawieszenie i usprawniono hamulce, ale dzięki zamkniętej konstrukcji pojazd był sztywniejszy, co zaowocowało lepszymi wynikami samochodu podczas slalomów czy na torach testowych. Zamknięte nadwozie pozwoliło zrezygnować z niektórych wzmocnień karoserii Roadstera, co zmniejszyło ciężar samochodu. Tym samym wersja G T S, którą prowadzę, mogła konkurować już z takimi samochodami jak Ferrari trzysta pięćdziesiąt pięć czy Porsche dziewięćset jedenaście Turbo. Końcówki wydechu wersja G T S wychodzą z tyłu pojazdu, a nie jak w wersji R T dziesięć w progach pojazdu.
Dodge z modelem Viper mocno angażował się w motorsport. W chwili debiutu wersji G T S zaprezentowano też torową G T S R. Wyścigowa wersja Vipera wygrywała w swojej klasie najsłynniejsze wyścigi, takie jak dwudziestoczterogodzinny wyścig Daytona, Le Mans, trzy serie F I A G T Championship, niejednokrotnie kopiąc zadek swojemu największemu konkurentowi, czyli Chevroletowi z modelem Corvette. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku do dwa tysiące drugiego roku Viper był sprzedawany również w Europie pod marką Chrysler. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wersja Roadster dostała ten mocniejszy silnik z wersji G T S, legitymujący się mocą czterystu pięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Warto też wspomnieć o wersji A C R, czyli American Club Racer, którą wprowadzono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ze zmodyfikowanym zawieszeniem, układem kierowniczym, nieco zredukowaną masą i podniesioną mocą do czterystu sześćdziesięciu sześciu koni mechanicznych. Pierwszą setkę osiągał w cztery przecinek dwie dziesiąte sekundy. Vipera A C R wyróżniały też lekkie osiemnastocalowe felgi B B S. Za konstrukcję pierwszego Vipera odpowiada grupa nazywana Team Viper. Później połączyła się ona z Team Prowler, oni opracowali na przykład Plymoutha Prowlera i tak powstała grupa Street and Racing Technology, która przygotowywała najmocniejsze wersje samochodów z grupy Chryslera i kolejną generację Vipera, wersję S R T dziesięć, S R T dziesięć Coupe. No to teraz już wiecie, co oznacza skrót S R T w najmocniejszych wersjach Dodge'a, Chryslera bądź Jeepa. W dwa tysiące drugim roku zakończono produkcję pierwszej generacji Vipera. Rok później weszła do sprzedaży druga generacja, która kontynuowała historię tego pierwszego kultowego już modelu. Smutne jest to, że takie najbardziej kultowe samochody lat dziewięćdziesiątych dzisiaj nie istnieją, są historią. Mam na myśli Hummera czy właśnie Vipera. Zobaczcie na to zdjęcie. Czy są bardziej przesiąknięte Ameryką lat dziewięćdziesiątych modele samochodów jak te dwa prezentowane na zdjęciu? Ceny Viperów na zagranicznych aukcjach startują od sześćdziesięciu tysięcy euro. Jest to chyba ostatni dzwonek, aby nabyć kultowe i piękne auto. Ceny na pewno będą szybować w górę. Po przejażdżce na torze Nürburgring zapraszam na tor Tsukuba i tam zobaczymy, co ta żmija potrafi.
Ok, magicznym sposobem jesteśmy na torze Tsukuba. Rozpocząłem czwarte okrążenie z pięciu. Do tej pory wszystkie okrążenia, każde jedno było lepsze od poprzedniego. Zobaczymy, czy teraz będzie tak samo. Zapowiada się, że jest szansa na najlepszy wynik. Tutaj troszkę przestrzelony zakręt, ale większa prędkość może być na wyjściu.
Samochodem mi się dużo lepiej jeździło niż tydzień temu, yy, podczas gdy jeździłem Ferrari F czterdzieści. Jego największym minusem na pewno są słabe hamulce, słabsze na pewno od Ferrari F czterdzieści, ale prowadzenie zaskakująco dobre. Kończymy okrążenie. Widać, że jest już dosyć spora przewaga. Tak, jest to najlepsze okrążenie. Rozpocząłem piąte okrążenie. Już powiem, że nic z niego nie będzie, ponieważ właśnie tutaj popełniłem błąd taki, że zapomniałem zmienić biegu na wyższy. Taki drobny szczegół. Czas, jaki uzyskałem Viperem G T S, to minuta cztery siedemset trzydzieści siedem setnych. Jest to drugi czas z wszystkich samochodów, jakie do tej pory testowałem. Jest to o prawie siedem dych gorszy czas od Ferrari F czterdzieści. Niemniej jednak uważam, że jest to bardzo dobry czas i sporo lepszy od N S X-a, którego również w tej serii jako przedstawiciela Azji testowałem. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Standardowo proszę o łapę w górę, subskrypcję i do następnego. Następna seria odbędzie się w, na innym torze, aby nie przynudzać ciągle z tym Nürburgringiem. Najprawdopodobniej Le Mans. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Do zobaczenia za tydzień. Hej!